Szlachetne zdrowie. Nikt się nie dowie, jak osmakujesz, aż się zepsujesz. Tę bardzo znaną i równie mądrą fraszkę Jana Kochanowskiego w dwudziestym pierwszym wieku możemy traktować już nieco humorystycznie. Teraz bowiem także mBank postanowił zadbać o wasze szlachetne zdrowie. Jak? Opowiedzą dzisiaj o tym Piotrek Puchalski i Gosia Cieślak. Zaczynamy.
szesnastego grudnia dokonała się rewolucja na rynku. mBank wprowadził medyczne ubezpieczenie, dzięki któremu klienci mają dostęp do specjalistów, którzy dbają o nasze zdrowie.
Ubezpieczenie wprowadziliśmy w odpowiedzi na potrzeby naszych klientów. Oferta przygotowana jest wspólnie przez mBank, B R E Ubezpieczenia oraz Allianz Polska. Pakiet Zdrowie dwadzieścia cztery H można kupić poprzez stronę internetową mBanku, a od połowy stycznia również telefonicznie.
Oferta dostępna jest w dwóch wariantach cenowych, komfortowym i maksymalnym. Dostępne są pakiety indywidualne oraz rodzinne. Profesjonalną opiekę medyczną można mieć już od sześćdziesięciu dziewięciu złotych miesięcznie, czyli około dwóch złotych trzydziestu groszy dziennie. Opłata jest pobierana automatycznie z Twojego e-konta, a ochrona przedłuża się sama na kolejne miesiące.
Do najważniejszych zalet produktu zaliczamy szeroki zakres ubezpieczenia, czyli nielimitowany szybki dostęp do lekarzy, zabiegów i badań medycznych dostępnych w sieci ponad siedmiuset placówek na terenie całego kraju. Gwarantowaną dostępność internisty maksymalnie w ciągu dwudziestu czterech godzin, a specjalisty w ciągu pięciu dni. Dostępność do specjalistów bez skierowania, a także potwierdzenie wizyty poprzez S M S oraz specjalną infolinię dla klientów mBanku.
Każdy, kto skorzysta z oferty w dowolnym momencie, może z niej zrezygnować. Jednak jeśli zechce znów zabezpieczyć swoje zdrowie, będzie mógł zawrzeć kolejną umowę po upływie sześciu miesięcy.
Zachęcamy Was do korzystania z ubezpieczeń mBanku, nie tylko tych medycznych. W nowym roku życzymy Wam przede wszystkim wiele zdrowia. To wszystko w dzisiejszym mVideoblogu. Do zobaczenia.